Jak spełnić warunek zatrudnienia w estońskim CIT? Masz kilka możliwości. Najprostsza to zatrudnienie 3 pracowników na pełen etat przez minimum 300 dni w roku. Dopuszczalne jest także łączenie etatów. Przykładowo możesz zatrudnić 6 osób na pół etatu. Ale to nie wszystko. W wyroku zaledwie sprzed kilkunastu dni Naczelny Sąd Administracyjny dopuścił jeszcze jedną opcję – łączenie czasu pracy. Na czym to polega? Podatnik zatrudnił 4 osoby. Dwie z nich pracowały na pełen etat przez cały rok i tu nie było żadnych wątpliwości. Dwie kolejne zatrudnił również na cały etat, ale już na okres krótszy niż 300 dni w roku. Brakowało więc tego trzeciego etatu spełniającego kryterium 300 dni. Podatnik wystąpił więc do dyrektora Krajowej Informacji Skarbowej z pytaniem, czy może po prostu zsumować liczbę dni przepracowanych przez wszystkie 4 osoby w roku,
A następnie sumę podzielić przez 3.
czyli obliczyć średnią arytmetyczną. Jeżeli wynik przekroczy 300 dni, to jego zdaniem warunek powinno się uznać za spełniony. Dyrektor KIS oczywiście się nie zgodził, Wojewódzki Sąd Administracyjny w Bydgoszczy również się nie zgodził, ale podatnik się nie poddał i wygrał. Naczelny Sąd Administracyjny przyznał mu rację. Uznał, że taki sposób liczenia czasu pracy spełnia wymóg zatrudnienia w estońskim CIT.
Chcesz więcej wiedzieć o podatkach? Zapraszam na kanał.